No hej, witam. Pewnie się zastanawiacie, czy aby przypadkiem mi nie odbiło, nie zwariowałem, ale no nie, no to chyba jest po prostu jakieś uzależnienie, bo jeszcze nie skończyłem dobrze, właściwie nie zacząłem dioramy, skończyłem tylko modele, a już się biorę za inny model. Pewnie się zastanawiacie, co to jest. No, ale to jest do innej dioramy będzie. O, proszę bardzo. Taki zestaw fries kran, strabokran, no jakieś tam takie, taka suwnica samojezdna na kołach. No, mam po prostu plan, który chcę zrealizować. Będzie to i będą jeszcze dwa modele, może trzy do tego. No zobaczymy. No, także wariactwo w pełnej krasie. Także wszystkiego dobrego w nowym roku. No hej.